Witam wszystkich serdecznie. Po krótkiej przerwie z powrotem jestem. Musiałem pojechać do Polski. Tam chciałem komuś pomóc, kto tej pomocy bardzo potrzebował. I no cóż. Jestem z powrotem. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o kiryśniku czarnoplamym. Otóż kiryśnik. Ta ryba ma około 12 cm długości. To ryby dzieciństwa mojej akwarystyki. Przepraszam, coś mi się tutaj odbija brzydko. Jak wspomniałem, są to ryby dzieciństwa mojej akwarystyki. Miałem je w swoim pierwszym 50-litrowym akwarium. To oczywiście było bardzo złym pomysłem, ponieważ ryby rosną od 15 do 18 cm. Zazwyczaj samiec jest większy. Poza tym niemiłosiernie kopią, więc wszelkie drobne listne rośliny to możecie o nich zapomnieć. Zresztą dobrze też, tak, żeby było takie plato, w którym te ryby mogą zaspokoić swoje potrzeby kopania i robienia destrukcji. Gdzie się schowałyście? Wszystkie odpłynęły. O, jest. Bardzo aktywne ryby, spokojne, niepłochliwe. Wszystkożerne. Aczkolwiek różnie to bywa z nimi. No, ta wszystkożerność jest zaletą, ale to przy okazji sprawia, że wyżerają pokarm wszystkim innym rybom. A w momencie, kiedy urosną dorosłe, są naprawdę dosyć masywne. Występują do rzeczy Amazonki. Tam też są rybą konsumpcyjną, co ciekawe. Ciekawe, jak smakują. Mają niewielkie wymagania, jeżeli chodzi o warunki bytowe, czy też może są bardzo wytrzymałe. O, może tak powiedzmy. Jeżeli chodzi o pH, to od 6,0 do 8. Temperatura wody od 18 do 28 stopni. Ekstremalnie do 30, jeżeli powiedzmy mamy bardzo ciepłe lato, no to są w stanie wytrzymać taką temperaturę. Natomiast optimum jest między, no, około 24 stopniach. Tu też w tym akwarium są 24 stopnie ustawione na grzałce. Ryby przy żerowaniu mogą przeganiać inne mniejsze ryby, szczególnie z grupy kiryskowatych, także nie polecam Wam łączenia tego gatunku z innymi gatunkami. I jeżeli macie akwarium roślinne, to też nie polecam, bo będą Wam te rośliny niszczyć, będziecie się wkurzać. Minimalne akwarium to jest akwarium o długości metra. W literaturze tam piszą, że akwarium musi mieć 120, 140, 180 litrów. To akwarium tutaj ma 180 litrów.
i długość jego wynosi 1 metr. Z doświadczenia wiem, że istotniejszy w przypadku tego typu ryb jest powierzchnia dna, a nie objętość akwarium, ponieważ one większość czasu spędzają przy dnie. Bardzo dobrze jest zrobić im różne takie liczne kryjówki. Tutaj jest tego obfitość, jak widzicie, bo są tutaj glonojady Ancistrus Wabenmuster. Co do tego, ile ryb można trzymać w akwarium tego typu, no gdyby nie te Wabenmustery, których jest cała masa, niektóre się ustawicznie rozmnażają, to do 8 sztuk w takim akwarium 180-litrowym można trzymać. Ja mam 4 sztuki. Ryby rosną bardzo nierównomiernie. Początkowo te ryby mają, no u mnie są około pół roku, może nawet mniej. I kupiłem je, jak miały długość, ja wiem, około 3,5-4 cm. To są trzy największe osobniki. Może wypłynie czwarty osobnik. On jest o połowę mniejszy. Nie wiem, z czego to wynika, że on tak wolno rośnie. Tutaj niestety barwniaki z tyłu złożyły gdzieś ikrę i jest wojna od paru dni. Muszę te barwniaki stąd zabrać. Powoli przygotowuję dla nich osobne akwarium. A co do naszych rybek. Bardzo ładne ryby, szeroko rozpowszechnione w Amazonii. Występują w różnych formach kolorystycznych. Ta tutaj forma jest najbardziej charakterystyczna. Są też formy albinotyczne. Mnie się one akurat specjalnie nie podobają. W każdym razie są. To kwestia gustu. Ciekawostką o tych ryb jest to, że w przypadku przyduchy, braku tlenu, połykają powietrze z ponad powierzchni wody i oddychają końcowym odcinkiem jelita, który jest bardzo mocno ukrwiony i unerwiony. Także mogą dzięki temu żyć w różnych takich mulistych zbiornikach. Zresztą w naturze żyją właśnie w takich wolno płynących wodach zamulonych. Tu akurat tego nie mają w tym akwarium, bo tutaj podłoże jest ustawicznie przekopywane zarówno i przez labeo, jak i przez barwniaki, głównie przez barwniaki. Jeżeli chodzi o wystrój akwarium dla tych ryb, tak jak wspomniałem, dużo różnych kryjówek, gdzie ryby mogą się schronić, ale jak widać one w ciągu dnia też aktywnie pływają. Tak jak wspomniałem, jeżeli chodzi o rośliny, to jedynie duże, masywne rośliny. Ja tutaj mam tylko Amazonkę i 3 Aponogetony ulvaceus. Ten nie wygląda zbyt ładnie, ponieważ dość mocno kwitnie i już jest cebula dość mocno wyczerpana. Ale chciałbym uzyskać kwiaty zapylone od tej rośliny i nasiona. Dlatego mam 3. Tu są młodsze rośliny. Ta akurat weszła w okres dojrzałości, wytworzyła 2 pędy kwiatowe, więc może uda się zapylić cokolwiek. Natomiast jeżeli chcemy, żeby te liście były takie nieponiszczone, ładne i o kolorze jasnozielonym, a nie tak jak tutaj żółtawym, ponieważ ta roślina już dłuższy czas kwitnie, no to musicie te kwiaty obcinać. Wróćmy do ryb. O, jak widzicie, tutaj sobie jeden wpłynął do nory swojej. Bardzo, bardzo wdzięczne ryby. Łatwo się rozmnażają. Ja co prawda nigdy ich jeszcze nie rozmnażałem, ponieważ w moim 50-litrowym akwarium, którym je miałem, no jak osiągnęły wielkość tej właśnie długości, to sprzedałem je z powrotem do sklepu zoologicznego, ponieważ nie byłem w stanie ich tam utrzymać. Przepraszam, to Kubek wrócił ze szkoły. Aha, rozmnażaniu mówiłem. To dosyć proste. Rozróżnienie płci jest bardzo łatwe. Ostrość. Ostrość. Momento. Okay. Rozróżnienie płci jest bardzo łatwe. Wystarczy spojrzeć na pierwszy promień płetwy piersiowej. U samca jest on bardzo masywny. Tutaj widzimy samicę, a obok jest samiec. Widzicie? Ten promień jest taki, tak, no, wiele, wiele grubszy i pokryty takimi jakby kolcami. Także to widać już u ryb 12 cm, takie jak moje. O, tu jest przykład tej łyżki dziegciu. Straszny syf robią te ryby przy jedzeniu też. Ja je karmię kulkami Vitalisa. Takie to są pałeczki śmierdzące na bazie ziemniaków i spiruliny. A oprócz tego daję kulki z much. De facto one są, te kulki, dedykowane dla barwniaków, ale te kirysy je zjadają. Zjadają też płatki, które daję gupikom leucystycznym. To są te gupiki. To z różnych moich gupików wyłapuję takie formy bezmelaminowe. Także ryba zje wszystko, to nie ma problemu. Natomiast z tego, co piszą w literaturze, jak chcemy je rozmnożyć, to należy zrobić dużą podmiankę wody, no tak 50-70%, na wodę o kilka stopni chłodniejszą. Do rozmnażania woda powinna być miękka, a oprócz tego specyficznym wymogiem tych ryb jest to, że na powierzchni muszą być albo liście roślin pływających takich dużych typu lotos, Albo jakichś roślin bagiennych. Ewentualnie można dać jakąś taką wysepkę styropianową, talerzyk styropianowy, taki jednorazowy. Samiec buduje gniazdo z piany, dlatego jeżeli mamy tam duży ruch wody w tym akwarium, no to musimy na czas rozmnażania ograniczyć ten ruch. A następnie samiec buduje to gniazdo pod właśnie albo tym liściem, czy też jakimś kawałkiem plastiku, który sobie pływa. Samica przykleja jaja do tej powierzchni. Tych jaj dość dużo jest, bo do 1000 sztuk aż nawet. Także naprawdę sporo. Oczywiście młodsze ryby będą miały tej ikry mniej niż starsze. To chyba logiczne. Następnie jak już mamy te jaja, no to taki liść pływający, czy też ten spodeczek przenosimy do osobnego zbiornika, gdzie mamy silne napowietrzanie. Woda jest miękka o temperaturze około 24 stopni. Po 3 dniach wylęgają się larwy, które mają tak około 6 mm. Następnie larwy te po 2 dniach resorbują woreczek żółciowy i zaczynają normalnie żerować. Jako pierwszy pokarm możemy dać larwy solowca lub inny drobny, bardzo drobny pokarm. Natomiast 6 mm to już jest stosunkowo dużo jak na narybek, przynajmniej w moim przypadku, bo na przykład szczupieńczyki są około 2 mm 3, czy też proporcje. A Dario, czy na przykład jakże się nazywają, skrzeczyki, no to już w ogóle masakra, jak drobne to jest. O, proszę, kto to wychodzi. No, proszę, proszę. Kolega zgłodniał. Przed chwilą dałem karmę, ale on jest tak płochliwy. To jest niesamowite, tak duża ryba i tak płochliwa. W każdym razie, wracając do kiryśników, tak jak wspomniałem, no, rozmnażanie nie jest jakąś trudnością. Nie robiłem tego jeszcze, ale widzę, że moje ryby są już chyba dojrzałe. Przynajmniej cechy płciowe są u nich wykształcone. Jeszcze raz spójrzmy na te płetwy. To jest najbardziej charakterystyczne. Samica, prawda? Wszystkie promienie płetwy piersiowej są tej samej grubości. A za nią jest samiec. I przyjrzyjmy się tej płetwie. Widać, że jest ten promień dużo grubszy. O, z tej perspektywy lepiej to widać, prawda? Pod kątem trzeba spojrzeć. W literaturze też można się spotkać Z takim stwierdzeniem, że samica ma brzuch biały, a samiec ma brzuch z odcieniem fioletu. U moich ryb tego nie widać, ale tak jak wspomniałem, ryba jest bardzo szeroko rozpowszechniona i układ centek, deseń, kolor ryb, a nawet podobno i kształt mogą się różnić w zależności od odmiany. Także jak kupujecie, to najlepiej kupić sobie docelową ilość ryb od razu na początku, bo jeżeli ktoś jest purystą takim akwarystycznym i zależy mu na tym, żeby, a tak jest właśnie przy kiryskach, żeby mieć formę dziką, czy też powiedzmy z jakiejś konkretnej lokacji, no to wtedy nie możemy sobie kupić w jednym zoologicznym parę rybek, a w drugim parę. Jeżeli chodzi o kiryśnikowych, nie kiryśnikowych, tylko kiryskowych purystów, no to jest to już prawie tak jak i w przypadku ryb karpieńcowatych, że podaje się datę, lokację i no, ryby mogą się różnić. Ja aczkolwiek nie widziałem obok siebie ryb z dwóch lokacji, żeby móc tak powiedzieć, o, rzeczywiście różnią się i wam to pokazać. Zresztą w ogóle w dzisiejszych czasach trudno o tą rybę, jest to ryba zapomniana. Dlatego, że no, każdy chce mieć ładne akwarium z roślinkami w ogóle, a one robią demolkę. Istotnym jest dobór obsady, tak żeby te ryby po prostu nie wchodziły sobie w drogę, więc jak będziecie mieć kiryski panda i dopuścicie kiryśniki do tego, no to kiryski będą głodować. Ale naprawdę w dobrych warunkach ta ryba naprawdę świetnie wygląda i świetnie się prezentuje. I no, od dawna chciałbym je mieć, natomiast no, trzeba spełnić te podstawowe warunki. No i wiedzieć, z kim się ma do czynienia, bo później jest lament, że o kurczę, albo zdemolowały akwarium, albo na przykład odganiają inne ryby od karmy. Przepraszam, na chwilę muszę przerwać. Jestem z powrotem. Jeszcze raz pokażę akwarium, które trzymam. Jak widzicie, tutaj ja mam dosyć mocny ruch, mocne napowietrzanie. Nie pamiętam, czy wspominałem o takiej ciekawostce, ale chyba nie wspomniałem o tym. Te ryby są w stanie żyć w różnych takich zamolonych bajorach ze względu na to, że Jak jest przyducha, to są w stanie oddychać przy pomocy końcowego odcinka jelita. Połykają powietrze ponad wodą, no i następnie ten bąbelek powietrza dociera do końcowego odcinka jelita, który jest bardzo silnie ukrwiony. No i spełnia rolę podobną do naszych płuc. To na dzisiaj będzie tyle. Kurczę, nie wypłynął ten czwarty osobnik, nie wiem, gdzie on jest gdzieś schowany, on jest jednak płochliwy. To jest ciekawe, kupiłem je równocześnie, miały tą samą wielkość. Natomiast tamten czwarty jest o połowę mniejszy od tych tutaj. No, tak z innej beczki mam nadzieję, że będę miał nasiona od tego Aponogetona. Już niestety jest skatowany przez te antistrusy tutaj, one ustawicznie łażą po nim, stąd te takie brązowe ślady. Tam zaraz zaczynają rosnąć glony pędzelkowe. Te liście są dość kruche i łatwo się niszczą. Plus to, że kwitnąca roślina bardzo silnie wyczerpuje swoją cebulę i no, robi się taka brzydkawa niestety. Tutaj są młode, dwie rośliny już zaczęły kwitnąć. Powoli zacznie się z nimi to samo dziać, natomiast ten już kwitnie od kilku miesięcy dość intensywnie. No ale chciałbym nasiona, no i chciałbym rośliny potomne, tym bardziej, że ta roślina dosyć droga jest. Trzeba tam dać 6-7 euro za nią. No może to niedużo, ale uważam, że jak można sobie samemu rozmnożyć, a chciałbym akwarium, w których byłoby ich więcej. Bardzo fajnie wygląda ta roślina, jak jest nurt wody. O, zobaczcie, tutaj nowy liść świeży rośnie. On jest taki fajny, zielony. No, może kiedyś zrobię odcinek o aponogetonach. Mam 3 gatunki, więc coś tam mógłbym powiedzieć, a hodowałem trochę więcej. Może w sobotę coś nagram, zobaczymy. Słuchajcie, pozdrawiam serdecznie. No i zapraszam do następnego filmu. Postaram się w sobotę coś zrobić. No, widzicie, jak niszczą. No ale cóż im zrobić. Albo rybki, albo akwarium. Ja akurat wybrałem rybki, więc niestety trzeba się liczyć z tym, że rośliny będą niszczone. Jeszcze raz pozdrawiam serdecznie. Aha, widzicie, zapomniałbym. Chciałem Wam zwrócić uwagę, że mając tego typu kopiące ryby, dobrze jest mieć dwa filtry, a w zasadzie to według mnie jest absolutny wymóg. Czyli biologia tutaj w kubełku, A mechanika, skimmer z łatwym dostępem do gąbki i łatwym płukaniem. Nie ma co wydziwiać z jakichś tam futurystycznych skimmerów kupować, bo będzie się tylko wkurzać. To powinno być łatwe do ściągnięcia, wyczyszczenia. Najlepiej sobie kupić drugą zapasową gąbkę, ja tak mam. I po prostu codziennie przy karmieniu wymieniam tą gąbeczkę, brudną płukam, przygotowuję następny dzień. To trwa wszystko 5 minut, a naprawdę zobaczcie, jak jest bialuteńki ten piasek tutaj. Bez żadnego wstrzykiwania wody utlenionej i tym podobnego dziadostwa. Ja akurat takich rzeczy nie akceptuję. No i cóż. Trzeba myśleć przy akwarystyce. Tak jak we wszystkim, nie wierzyć to, co mówią tam sprzedawcy zoologicznych. Od nich raczej niewiele się dowiecie. Oni po prostu chcą sprzedać, taki fach. A ja mam swój rozum, wy też. No cóż, to taka dygresja była. Zapraszam do kolejnych filmów. Myślę, że następny filmik to bym zrobił w sobotę, tak poopowiadałbym, co się podziało, jak nie było, jak byłem w Polsce. A kolejny zrobię tematyczny. W ogóle tak myślę, że chyba zacznę robić raz tematyczny, a raz trochę ględzenia, co bym się mógł wygadać, bo to dobry psychoterapeuta. Dobrze tak wyrzucić z siebie różne tam rzeczy. A szczególnie jak słuchają ludzie, którzy mnie nie znają. <laughs> Okej. Życzę wszystkiego dobrego. Hejka.